Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z FIFA Ultimate Team. Dzisiaj mamy czwartek, a to oznacza, że odbierzemy sobie nagrody za FUT Champions. Udało mi się wbić elitę, więc miejmy nadzieję, że piki będą jakieś lepsze niż zazwyczaj. A jeżeli odcinek wam się spodoba, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę oraz subskrypcji wraz z dzwoneczkiem, a my przechodzimy sobie do odebrania nagród. Tak jest, Elita 3, o to chodzi. Namęczyłem się trochę, ale się udało. Drugi raz w tej FIFA jestem mega szczęśliwy. Szkoda, że Team of the Week nie jest jakieś wybitne, ale no... Team of the Week nie było jakieś wybitne. W sumie tak naprawdę jest tylko Ronaldo i Kimmich do trafienia. To są jedyne karty powyżej 100 tysięcy, więc no... O rany, no. Miejmy nadzieję, że coś dobrego wpadnie. Także lecimy z pierwszym pikiem. Miejmy nadzieję, że ten Cristiano wpadnie. Proszę. Okej, Zapata i Soucek, ale kogo by tu wziąć? Dobra, bierzemy pod overall 8-5. Teraz kolejny pik, drugi. Może Ronaldo, proszę, Ronaldo Tierney Drągowski. Ech, chyba straciłem nadzieję. Ale dobra, ostatni pik, uwaga! Może tutaj, Cristiano Ronaldo i prawie. No powiem tak, prawie był Ronaldo, no było blisko dwóch z Serie A. No <laughs> nie no, dramat jakiś, dramat. Odbierzmy sobie od razu też nagrody za Division Rivals. Ranga druga bodajże. Tak jest, bierzemy sobie paczki niewymienne, bo jak tu trafimy Ronaldo, no to raczej go sprzedać nie będziemy chcieli, więc bierzemy paczuszki niewymienne. No to co, lecimy z paczkami, zacznijmy sobie od tych najsłabszych, czyli duża złota paczka. Tyk. Może tutaj. Jak mamy coś trafić, to trafimy nawet w takiej paczce, jak EA pozwoli. Walkoutu nie ma, banerów nie ma. Co to będzie? Ona ty. Dobra, duża złota, znaczy druga duża złota paczka. No to raczej chociaż banery. Nie ma nawet banerów. Dobra. Paczka rzadkich piłkarzy Elektrum. Miejmy nadzieję, że może tutaj coś wpadnie. Walkout? Dobra. To nie jest Inform. Niemcy. S.O. Hummels. 8-6? Tak jest, 8-6. No dobra. Będzie na przepałkę. Dobra, kolejna paczka rzadkich piłkarzy Elektrum. No była szczęśliwa, o dziwo. Był walkout. Poproszę o powtórkę? Nie, ale są banery. Może Rashford? Brazylia? Artur? Będzie? Nie, Alan.
8-3. Dobra. No dobra. Paczka rzadkich zawodników. Pierwsza, lecimy. Może tutaj będzie ten Cristiano Ronaldo wyczekiwany. Albo nie będzie walkoutu. Jest walkout. Nie ma Team of the Week. Argentyna, PS, Di Maria. To było tak do przewidzenia. Jaki troll w poprzedniej paczce, no nie ma pytań, nie? No dobra, paczka rzadkich zawodników, druga. Może tutaj bez trolla jakiegoś, co? Ale bez walkoutu. Bez CONMEBOL. Super! Dzięki jej. Dzięki! O to chodzi. Dobra, paczka za 100 tysięcy tym razem przed nami. Może... Bez walkoutu. Banery. Hiszpania, SP, Parejo. 8-5, paczce za 100k. Ajajaj. No dobra, YOLO! Lecimy. I tak tu nic nie trafię, jak w poprzedniej paczce, że wtedy też było bardzo dobre, znaczy wtedy było bardzo dobre Team of the Week. Dobra. Nawet nie patrzę, nawet nie patrzę. No, wiedziałem. Ach, klasycznie. Brak szczęścia oczywiście. No dobra, tak prezentuje się klasycznie mój składzik. Od poprzedniego odcinka nic się nie zmieniło i się nie <laughs> zmieni, no bo niestety piki były lekko mówiąc fatalne. Cannavaro sobie jeszcze dzisiaj zagramy, ale raczej na ligę weekendową wraca Kunde, także przejdźmy sobie do meczu. A wy jakie dostaliście paczki i piki, możecie pochwalić się w komentarzu. No, u mnie tragedia, jak było widać, ale co zrobić. Już w sumie przywykłem do takich pików. Dawaj Cantona do Mbappé. Dawaj Mbappé, jesteś najlepszy. Jesteś najlepszy? Oczywiście, że jesteś najlepszy. 1-0, o to chodzi. No, piękna piła do Mbappé Cantona. Oj, tak, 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 byczku. Co ja zrobiłem? Ale jeszcze dobitkę, o to chodzi. 2-0. Oj, oj, nie, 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 ale żem się dał. O, ludu. Pięknie Cannavaro. Oj. To jest głupio gola nie stracić.
Chłop to się obudził. No nie. Ja pierdzielę, co ja robię teraz? No panie sędzio. Dawaj, Lozano, proszę. Proszę, Lozano, tak jest. O to chodzi, 3-3. Mbappé? Mbappé, 4-2. Szybki comeback. No prowadzimy 4-3. W pewnym momencie było już gorąco, ale wiedziałem, że wrócę na właściwe tory. No i mamy 4-3. Teraz tylko to utrzymać w drugiej połowie i będzie dobrze. O wow. Ale żem się dał jak dziecko. Dobra, dawaj tu. Ja pierdzielę, nie, no dobra, no. No i przegrywamy 5-4. Grałem w obronie totalnie jakiś bambik, więc nie dziwię się, że przegrałem. No a ten Cannavaro chyba do przepałki, no. Także widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, do usłyszenia. Hej. No dobra, trzeba zrobić rozbudowę za FUT Champions. Może tutaj. To zobaczymy. Może tutaj. Uwaga. 8-6. Nie gadaj! Co? Nie gadaj! Co ty dajesz? Cristiano Ronaldo! Ło, ja Ło kur... go mać! O! Cristiano Ronaldo i nie mogę! Nie mam pytań! O kurwa. Widzowie, za to musi być łapka w górę i subskrypcja i o...